A dzisiaj, korzystając z okazji, że jest ładna pogoda, poszliśmy sobie na naszą wioskę. O, tutaj tam pszczoły są oczywiście w lesie. No i tutaj nasze szczeniaki się bawią. Mamy takie, kiedyś kupiliśmy jakiś czas temu zabawki. No, po miesiącu użytkowania to tak trochę słabo to wyglądają te zabawki. Te wykładziny, po prostu od razu te szczeniaczki niszczą po prostu. To jest, jeżeli chodzi o wykładziny, to należałoby coś zmienić. No i to zmienię zaraz. Tutaj o, ARES, to jest ARES. To jest samiec alfa. Taki skory do zabawy, bardzo skory. Tak. Tamto to jest, są dwie dziewczynki wolne jeszcze. Ta jest właśnie Atena, ta bardziej pręgowana, co ma tam kawałek tej wykładziny w pysku. I Artemida, mniej pręgowana. Tutaj te nasze duże sobie o tam właśnie biegają, się zabawiają. Wszystkie są psiaki zdrowe. ARES jedzie do Belgii. Tak, będzie miał się nauczyć belgijskiego. 29-30 jest planowany wyjazd. Teraz we wtorek będzie szczepiony na wściekliznę. No i 21 dni musi przejść ARES kwarantannę, żeby opuścić terytorium Polski. Robię mu paszport. Będzie normalnie. Jechał jak przepisy mówią. Nakazują. Tutaj mamy, oprócz tych zabawek, co kupiliśmy, jak widzimy, one nie są warte tej ceny, za którą zapłaciliśmy. Po prostu są szybko poniszczone. Natomiast oprócz tych dwóch zabawek, o właśnie tutaj taki ładnie podskoczył sobie na tej równoważni. O, pokaż jeszcze, jak ty podskakujesz. Nie pokażę. Mamy jeszcze o taką zabaweczkę, ale ona spada z łańcuchów. To są tutaj takie haczyki. Robi się to niebezpiecznie, ją trzeba trochę przerobić. No, jak na jedną stronę, na jedną platformę piesek stanie, to z drugiej się podnosi i od razu odpada z tych łańcuszków. Po prostu te haki są niewłaściwe. Źle skonstruowane. W związku z tym będziemy przerabiać. Będziemy przerabiać na takie karabinczyki.
A haki zastąpimy. A haki zastąpimy takimi, o, i na śrubki. To wszystko rozumiesz, Ares. No jesteś taki mądry, ty wiesz, co pancio będzie robił, no nie? Tak, bo ty jesteś fajny pies. No jedyny samiec w tym stadzie. O, Aresik. Radosny. Także jeżeli chodzi o te zabawki, one warto je kupować, natomiast nie są takiej swojej ceny warte. I trzeba je po prostu lekko zmodyfikować, żeby były no dobrze, dobrze funkcjonowały dla piesków. O, właśnie, Aresik to jest taki, on inicjuje zabawę, przyjdzie, zaczepi, ucieknie, podskoczy. O, za ogon ugryzie pewnie. O. Tak jest, wykładziny nie ma co jeść. <laughs> One nie jedzą tej wykładziny. Patyczki mają za to. No i zabawki. Piłeczkę mają. No tak, o, właśnie do człowieka się tulą. Bardzo. No, wydaje się, że wszystko po naszej stronie, co mogliśmy zrobić. One są pod opieką weterynarza. My się znamy trochę nawet bardzo na socjalizacji zwierzątek. Robimy wszystko, żeby one w sposób prawidłowo się rozwijały i dawały dużo radości dla... O właśnie, i teraz wszystkie do szarpaka idą, będą się kłócić o tego szarpaka. A Ares. No już Ares zabrał im i koniec. No, to jest pies. Ja się musiał belgijskiego nauczyć Ares. Ostatnie 3 tygodnie z nami. Cię osobiście zawiozę do tej Belgii. Ja bym padł, gdybym miał przez kuriera cię wysyłać. Bym się zdenerwował strasznie, zestresował się, by kurier miał wozić. O, tak sobie pieski bawią. No dobrze, że jest pogoda, się zrobiło dzisiaj, słońce wyszło, bo jest zimno tutaj. Bardzo zimne, zimne powietrze nocne, minusowe temperatury. A dzisiaj jest takie okienko pogodowe. Jest około 7-8 stopni Celsjusza w tej chwili. No, Aresik. Ciech, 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 ciech. A, dziewczyny Aresa dopadły.
Także jeszcze są dwie wolne. Ta jest wolna, suczka i tamta, pręgowane dwie. Jak ładnie, patrzcie, jak ogonek się ładnie kręci Aresowi i w ogóle tym naszym maluchom się ładnie ogonki kręcą. Podwójny precelek, no śliczny, no według wzorca niemalże. No dobra, ja się biorę za robienie tych zabawek, modyfikowaniem. Później pokażę, jak to będzie wyglądało. Kończymy.